Okazuje się, że osiemdziesiąt procent produkcji aronii, światowej produkcji, jest z Polski. Niestety osiemdziesiąt procent produkcji jest eksportowane do Kanady, Stanów Zjednoczonych, Japonii, bogatej Korei, Niemiec. Trzepujemy jajeczka, dodajemy odrobinę cytryn, przyprawy. Mamy tutaj ma naturalne sól i pieprz. Soli nie musimy, bo w bulionie już jest. Do dzieła! Ja poprosiłbym marszałka województwa podlaskiego, pana Mieczysława Kazimierza Baszko. Bardzo proszę. Tradycyjnie, ponieważ zrobimy do tego schabu sos grzybowy, sos pieczarkowy. Za chwilę dostanie pan rękawiczki, proszę włożyć, żeby rąk nie ubrudzić. Decha się zaraz znajdzie. Proszę poszatkować nie za grube kawałki, takie sznyclowe. Proszę Państwa, obiecałem panu pułkownikowi, że będzie miał dzisiaj ekskluzywne i łatwe zadanie. Bardzo proszę pana pułkownika Andrzeja Rytwińskiego, komendanta Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej. Panie pułkowniku, już pan się domyśla, że to będzie słodki. Zapraszam serdecznie panią burmistrz Sokółki, panią Ewę Kulikowską. I przy okazji zapraszam pana Daniela Supronika, pani Danuta Bagińska. Cześć miło. Pani Danusiu, jest pani zaskoczona? Czekamy na panią. Dobrze, fartuszek, rękawiczki do roboty. Te kwiatuszki do użycia przez każdego z państwa. Tak, także proszę się podzielić. Te kwiatuszki są dla pani. To wszystko jest jadalne. A pani robi sałateczkę z zielska. Z zielska z kwiatuszkami. Orys bez cebuli. Powiedzmy jedną trzecią, nawet dwie trzecie. Połowę tego proszę wlać, ponieważ pan podzieli, podzieli się tym sosem winegret z Z naszą królką. To wszystko jasne, niech to ładnie wygląda. I dobrodziejstwo dla nas. I jeszcze jedno, jedna rzecz. Pani Ewo, tu mamy dziką różę, czyli kolejną królową. Dla dekoracji. Jak ktoś z Was będzie chciał pięknie udekorować, też można. Dobrze. Wszystkie cytryny, proszę nie żałować. Panie marszałku, ma pan dzisiaj bardzo trudne zadanie. Bo co, to się, to się tego, no, powoli można przerzucić na drugą stronę. Dobrze, zobaczymy, co tu się dzieje. Panie Krzysiu, kuchenka nam nie działa. A, rozpuszcza się, przepraszam, dobra. Powącham, co to jest. O, to jest rodzaj mięty, zaraz zobaczę. Tak, mięta. Nie, nie zaszkodzi, żeby później, jak talerzyk będzie ładny, żeby udekorować, ale to pani major to wszystko zrobi. Dobra, do roboty, jak tam idzie? Tutaj się gotuje, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Proszę się nie bać tych ziółek. To wszystkie zioła łącznie z, łącznie z listkami poziomki, proszę państwa. Liście poziomki mają tyle witaminy, mają sto razy więcej witaminy C niż cytryna. Kolejka po zupę pokrzywową pana Jerzego już się ustawiła solidna.